Większość różnych innych form działalności, innych przemysłów na przykład, definiowana jest od strony tego, co wytwarzają. Jak wytwarza samochód, to przemysł samochodowy, prawda? A jak pieką chleb, to to będzie piekarnictwo. A turystyka co wytwarza? Turystyka co to jest? Nie wytwarza turystyki, nie wytwarza plaż, nie wytwarza zwiedzania. Turystyka jest definiowana nie od strony tego, co wytwarza, tylko jest definiowana od strony tego, kto kupuje. A kupują turyści. Czyli turystyka będzie definiowana nie poprzez to, co jest produktem końcowym, tylko kto zgłasza popyt. Jeśli wy chcecie wyjechać na wakacje, to co jest wam potrzebne? Co na pewno musi być, żeby móc wyjechać na wakacje? Jakieś miejsce, bardzo dobrze, ktoś powiedział, jakieś miejsce, do którego chcemy wyjechać. Co w tym miejscu powinno być? Głośno. Na przykład hotel, ale może być coś innego, prawda? Jakieś schronisko górskie. Co jeszcze? Dokładnie, to co warto zwiedzać. Ktoś rzucił plaża, prawda? Czyli coś, co nas interesuje. Powód, dla którego tam wyjeżdżamy. Co jeszcze? Był hotel. Słucham? Na przykład, dokładnie. No, czyli plaża to będzie się tutaj też mieściło. Co jeszcze? Tak jest, co jeszcze? Dokładnie, trzeba mieć pieniądze. Transport. Super, genialnie po prostu. Oczywiście musimy jakoś dojechać. I co jeszcze? Było spanie, a nie było papu jeszcze. Przydałaby się jakaś baza żywieniowa, to się ładnie nazywa w ekonomii baza gastronomiczna. Jakaś restauracja albo przynajmniej budka z hot dogami, cokolwiek, prawda? Oczywiście tych elementów można wymienić jeszcze więcej, czyli zauważcie, że każdy z nas, jak sobie jedzie na wycieczkę, to przenosi troszeczkę takich potrzeb, jakie na co dzień spełnia. Muszę mieć gdzie spać, muszę mieć co jeść, muszę mieć co robić fajnego, musi to być interesujące. Te potrzeby mamy na co dzień. I jak się przenosimy, to dalej chcemy się czuć bezpiecznie, czysto, wygodnie. Ale oprócz tego pojawiają się nowe potrzeby, czyli takie związane z konkretnym miejscem. Jeśli bym całe życie mieszkała w górach, to pewnie niekoniecznie chciałabym na wakacje w góry pojechać. Wtedy raczej bym pojechała sobie nad morze, albo zobaczyć pustynię, albo cokolwiek innego. Czyli krótko mówiąc, turystykę zdefiniujemy od strony tego, kto bierze udział w tym ruchu turystycznym, a nie od strony tego, co kupuje, bo kupuje, jak widzicie, bardzo, bardzo różne rzeczy. No to jedziemy dalej. To jest definicja, którą zresztą dostaliście w tych ściągach. Ktoś tutaj sprytnie chciał się tą definicją posłużyć. Ona, proszę Państwa, jest taka trudna, że czasami nawet studenci, którzy zdają u mnie egzamin, nie potrafią ani jej powtórzyć, ani tak naprawdę wytłumaczyć, o co w tej definicji chodzi. A ja bym chciała Wam pokazać jedną rzecz, która jest w niej ważna, że jest to ogół czynności osób, ogół czynności. Czyli to, że turyści jadą, korzystają z transportu, to, że korzystają z biur podróży, to, że gdzieś śpią, gdzieś jedzą, to są wszystkie czynności, jakie oni robią. I turystyka obejmuje wszystkie te czynności. I hotele, i gastronomię, i cokolwiek wymyślicie. Ale zauważcie jeszcze jeden ważny punkt, że to są osoby podróżujące albo przebywające W miejscach znajdujących się poza ich zwykłym otoczeniem. Ja w tej chwili pracuję w Krakowie i w Warszawie jednocześnie. Tu jestem wykładowcą, tam prowadzę hotel. I zauważcie, że codziennie prawie albo jeżdżę do Krakowa, albo spędzam jakiś czas w Krakowie. Kraków nie jest dla mnie miejscem, które odwiedzam turystycznie. To jest moje stałe otoczenie. Praca jak praca, po prostu. Raz mieszkam tu, raz tam. Ale przypuszczam, że gdybyście wy, stale mieszkając w Warszawie lub okolicach, nagle wybrali się na weekend do Krakowa, to byłaby to dla was wycieczka turystyczna. Dlatego, że to nie jest stałe miejsce waszego pobytu. No i co tutaj jest jeszcze ważne? Zauważcie, że turystyka nie musi odbywać się w celach wypoczynkowych. To jeszcze mogą być cele służbowe. Co to są cele służbowe? Delegacje, dokładnie. A w jakim celu ludzie jeżdżą w delegacje? Do pracy, co jeszcze? Na szkolenia, podpisać umowę, coś załatwić, na konferencję. Słucham? Nie słyszałam ostatniej odpowiedzi. Dogadać się z klientem, czyli dokładnie, na przykład podpisać jakiś kontrakt, prawda, albo prowadzić negocjacje. Tak, słucham? Dokładnie, czyli zauważcie, że cele służbowe są bardzo, bardzo różnorodne i te wszystkie wyjazdy to też jest turystyka. Pomimo, że nam się zwykle turystyka kojarzy z podróżowaniem, zwiedzaniem, wypoczynkiem, czyli to wszystko, co wymienialiście na początku. Co może być celem podróży turystycznej? Czyli po co w ogóle wyjeżdżają ludzie? Dlaczego stają się turystami? Czy to może być cel wyjazdu turystycznego? Był ktoś z Was w Afryce, w Egipcie, jeździł na wielbłądzie? Kto jeździł na wielbłądzie? Ręka w górę. Kto się bał? Kto spadł z wielbłąda? Ja spadłam, strasznie się potłukłam. Zauważcie, że miejsce, na którym to zdjęcie zostało zrobione, jest beznadziejne, jeśli chodzi o miejsce do życia. Jest beznadziejne, jeśli chodzi o uprawianie roli. Jest beznadziejne, jeśli chodzi o przemysł. Tam nie ma żadnych bogactw naturalnych. Zauważcie, że to miejsce, gdyby nie turystyka, kompletnie do niczego nie służy. Chyba że ktoś chce umrzeć z pragnienia, z głodu albo się upiec po prostu. Dlatego turystyka jest czymś absolutnie fenomenalnym, że w turystyce można sprzedać wszystko. Czy ktoś był na biegunie północnym albo południowym? Aż tak daleko nikt jeszcze nie zajechał. Zauważcie, że z bieguna nie byłoby wielkiego pożytku w takim sensie ekonomicznym, żeby jakiś biznes rozkręcić, gdyby nie to, że tam są organizowane wyjazdy. Najdroższe wycieczki turystyczne w tej chwili, jakie są sprzedawane w Polsce, to są wycieczki właśnie na Antarktydę. A czy ktoś z Was kiedyś się wspinał na jakiś wulkan, żeby zajrzeć do krateru, jak to wygląda? Jaki wulkan widziałeś? Etna, no tak, bo to w Europie bardzo popularne jest. A kto na Fuji wchodził? A jakieś inne wulkany? A na Wezuwiusza? Nikt nie wchodził na Wezuwiusza? A gdzie wchodziłeś? Na jaki wulkan? Tak, a ty?
Super. A więc zauważcie, że wulkan też z punktu widzenia rolnictwa czy przemysłu nie ma jakiegoś szczególnego zastosowania, choć naukowcy już kombinują, jak pozyskać energię, którą wulkan wytwarza. Dla turystyki świetne miejsce. Myślę, że mało kto powiedziałby tak po prostu, nigdy bym nie miał ochoty wchodzić na wulkan czy zaglądać do środka. A więc turystyka ma tą fantastyczną cechę, że daje się sprzedać to, co pozornie nie ma żadnej użyteczności. Czy to może być przedmiot, że tak powiem, zainteresowania turystów? A co to jest? Kto rozpoznaje? Dokładnie, Malbork. Kto był w Malborku? Za dużo. A kto nie był w Malborku? Koniecznie trzeba nadrobić. Koniecznie trzeba nadrobić. W każdym razie Malbork jest przykładem tak zwanej kultury antropogenicznej. Antropos genos oznacza coś, co zostało stworzone przez człowieka. Turyści wyjeżdżają tak ogólnie do dwóch celów. Jednym celem mogą być walory antropogeniczne, to co stworzył człowiek, a drugim celem walory przyrodnicze. Pustynia będzie walorem przyrodniczym czy antropogenicznym? Jasne. A Malbork? Antropogeniczny. Super, widzicie już nowe słowo. Czy to może być przedmiot zainteresowania turystów? A co fajnego jest w tym, że wodują statek? <laughs> Dokładnie. Muszę wam powiedzieć, że w Polsce jeszcze nie ma takiego produktu turystycznego, ale w Niemczech, żeby zobaczyć wodowanie statku w stoczni, można po prostu kupić bilet. Oczywiście trzeba wiedzieć, kiedy jest termin wodowania. Są specjalne, ogromne platformy zbudowane, na które wchodzą turyści, płacą grube pieniądze za to, żeby zobaczyć wodowanie statku. I to jest nieprawdopodobna przygoda. Jeśli będziecie mieli możliwość kiedyś w jakimś dużym porcie niemieckim, w Wielkiej Brytanii też są takie atrakcje, zobaczyć wodowanie statku, to koniecznie z kamerą trzeba się tam wybrać, to jest nieprawdopodobne wydarzenie. Podobnie jak oglądamy wodowanie statków, możemy zwiedzać kopalnie, możemy zwiedzać stare fabryki, na przykład tkalnie w Łodzi, a więc różne inne urządzenia czy miejsca, które są związane z rozwojem przemysłu i które robią też ogromne wrażenie. A kto jakąś kopalnię zwiedzał? Jakie kopalnie zwiedzaliście? Soli, Wieliczka, jasne. A węgla kamiennego ktoś zwiedzał kopalnię? Podobało wam się? A czy ktoś zwiedzał kopalnię soli w innym kraju niż Polska, poza Wieliczką jakieś inne kopalnie? Muszę wam powiedzieć, że w Polsce mamy tylko dwa, dokładnie tylko dwa walory turystyczne, które są atrakcją na miarę światową. Niepowtarzalne w skali świata. Jednym z nich jest właśnie Wieliczka, drugim jest, no akurat smutna niestety pamiątka, czyli Muzeum Zagłady w Auschwitz. I to są jedyne dwa walory turystyczne w Polsce, które mają rangę światową. Wszystkie inne są w jakiś sposób powtarzalne albo podobne jak w innych krajach, albo nawet mniej atrakcyjne. Jedziemy dalej. Czy to może być atrakcja turystyczna? Kto był na safari?
Na takim prawdziwym safari w Afryce. A kto był w zoo? No, o, już lepiej, prawda? Dokładnie. No ja myślę, że dla dzieci z dużych miast to w ogóle zoo już nie jest taką wielką atrakcją, ale dla dzieci z małych miejscowości, które nie mają zoo na miejscu, to obowiązkowym punktem